W Słubicach pojawiło się kolejne miejsce przyjazne rowerzystom. Nowa ścieżka przy ulicy Rzepińskiej jest już oficjalnie otwarta.
Przede wszystkim cieszę się, że robi to lokalna firma, że zrobiliśmy wszystko o czasie, tak jak było zaplanowane i że większość środków, czyli siedemset dwadzieścia dziewięć tysięcy, pochodzi z Rządowego Programu Rozwoju Dróg. Także dzięki temu mamy kolejną, kolejną ścieżkę dla naszych mieszkańców. Całość inwestycji to milion pięćset dwadzieścia pięć tysięcy. Szczegóły techniczne to tak jak Państwo widzicie, nowy asfalt. Obroniliśmy też wszystkie możliwe drzewa, które nadawały się do wycinki. Zrobiliśmy taką ścieżkę, żeby jednak wszystkie drzewa, które, ten drzewostan, który jest i nam tutaj towarzyszy, był zachowany. Najważniejsze jest to, że kolejna inwestycja zrobiona o czasie, że od marca do sierpnia, tak jak zaplanowaliśmy, wszystko jest gotowe. W tamtym tygodniu wykonawca zgłosił już nam gotowość do oddania tej drogi, do oddania inwestycji, a dzisiaj nadszedł ten dzień, kiedy my możemy już odebrać. Jest odbiór, są nasi pracownicy, są pracownicy ze strony wykonawcy i od dzisiaj oficjalnie droga jest otwarta.
Ścieżka wykonana została z masy nawierzchni bitumiczno-asfaltowej. Długość ścieżki to jest około kilometra. Oprócz tego zostały wykonane nowe obrzeża i uporządkowany teren wzdłuż ścieżki rowerowej.
Jak pan ocenia współpracę z wykonawcą?
No, współpraca układała się dobrze. Z, z, właściwie nawet samym efektem jest to, że umowa została skończona w terminie tak naprawdę i nie ma żadnych tutaj opóźnień związanych z wykonaniem tych prac.
Bezpieczniej, wygodniej i bliżej natury. Nowa trasa rowerowa to świetna wiadomość dla mieszkańców, którzy coraz chętniej wybierają aktywność na dwóch kółkach.